Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał, gdzie wraz z George'em i Lizzie narobili sporo zamieszania w U S A. Jednak tak naprawdę cała ich trójka zadebiutowała po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, pojawili się wtedy w grze wideo Rampage. Od tamtego czasu Ralph regularnie ukazywał się w kolejnych odsłonach tej popularnej amerykańskiej serii. W tym materiale zajmiemy się genezą wersji filmowej, jednak ta z gier również zasługuje na chwilę uwagi. W każdej grze Ralph był człowiekiem, który po kontakcie z chemikaliami z Camp Labs zamienił się w krwiożerczego potwora. Był przedstawiony jako wilkopodobny stwór, posiadający niebieskie futro z brzoskwiniowymi refleksami. Cechował się również posiadaniem ostrych pazurów, spiczastych uszu i wielkich kłów. W filmie Rampage Dzika Furia z dwa tysiące osiemnastego roku geneza powstania tego stworzenia była zgoła inna. Ralph był dzikim szarym wilkiem zamieszkującym lasy Wyoming. Po kontakcie z chemikaliami pochodzącymi od firmy Energyne niebywale wzbogacił swoją pulę genową i zaczął mutować. Zwiększył przy tym swoje rozmiary. W kłębie mierzył dziewięć metrów wysokości i był długi na ponad dwadzieścia metrów. Dodatkowo jego wysoka bazowa odporność została jeszcze bardziej usprawniona. Dzięki temu był w stanie przeżyć bezpośrednie trafienia z ciężkich karabinów czy też ręcznych wyrzutni. Korporacja, która miała przejąć go po gwałtownej mutacji, wysłała w dzicz, gdzie się znajdował, elitarny oddział najemników, który został przez Ralpha błyskawicznie rozbity i pożarty. Po czerpnięciu kodu genetycznego innych gatunków, jego ciało zmieniło się pod względem biologicznym. Dzięki temu na grzbiecie i ogonie posiadał ostre kolce, przypominające te u jeżozwierza. Potrafił nimi strzelać na dalsze odległości, a siła, z jaką to robił, bezproblemowo neutralizowała między innymi wojskowe helikoptery. W pachwinach kończyn zaskoczenia, po prostu wlatując na nich od góry. Był doświadczonym dzikim stworzeniem, dawało mu to przewagę w walce z George'em. Po zwabieniu do miasta stanął naprzeciw wojska, jak i pozostałej dwójce potworów. Niestety Lizzie nie była względem niego tak wyrozumiała jak George. Gdy oba potwory starły się ze sobą, wielki zmutowany krokodyl bezceremonialnie po prostu odgryzł mu głowę, kończąc jego żywot. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!